Siemanko, jest piąteczek, więc witam w kolejnym newsowym podsumowaniu. Nieco nieśmiało, ale ostatnio daliście mi zielone światło w temacie planszówek, więc od teraz będę się starać dać maks jedną premierę raz w tygodniu z gier bez prądu. Głównym mięskiem są i będą jednak gierszki z prądem, więc i od nich zaczynamy. Zatem do dzieła. Oto 10 newsów w 10 minut. Spektruś na brak zaangażowanych graczy i twórców nie może narzekać. Tym razem rzucono na miasto coś dla fanów platformerów. Autorzy Marlow nie ukrywają inspiracji Giana Sisters z C64, co absolutnie nie jest wadą, a wręcz przeciwnie. 4 światy podzielone na łącznie 17 poziomów, 5 bossów, kilka melodyjek i ekranów. No kurde, brzmi imponująco. A na filmiku u Sabermana widać, że i w ruchu wszystko chodzi jak powinno. Ciekawe, czy zrobią dopasioną wersję na Nexta. Fajnie by było, bo widzę tutaj potencjał na całą serię. Tylko nie mówcie tego Nintendo, bo zaraz bagiety przyjadą.
Mort à la bourgeoisie, vive le son, vive le son. Mort à la bourgeoisie, vive le son de l'explosion. Dansons la ravachole, vive le son, vive le son. Dansons la ravachole, vive le son de l'explosion.
I got a letter.
Ciche wzgórze wraca do nas we mgle i przy wyciu syren.
The name on the envelope said Mary.
Jak tak patrzę za okno, to w sumie premiera trafiła jak w mordę piramidogłowego strzelił.
My wife's name.
Klasyk nad klasyki został odświeżony i trafił właśnie na PS5 i PC. Dzięki polskiej ekipie z Bloober Team, co jest fajnym akcentem.
Mary died of that damn disease 3 years ago.
Przebudowano podobno całkowicie system walki na bardziej współczesny.
So then why am I looking for her?
Do tego zmieniono też wygląd postaci, co jest akurat kontrowersyjne dla fanów oryginału. Wyczytałem też, że polskie studio odrzuciło część pomysłów Japończyków co do remake'u i postawiło na swoim.
You loved her, didn't you?
Co ja akurat chwalę, bo jaja trzeba mieć i już. Z opinii graczy, jakie widziałem, przeważają takie, że gra się broni i wstydu nie ma. Dodajmy do tego też, że muzykę komponował mistrz Akira Yamaoka i mamy już ucztę dla zmysłów.
Me.
Aż posłucham utworu Love Psalm zaraz po montażu odcinka.
You. We're all the same.
I'm not like you.
Are you afraid?
Run!
Szmapów ci u nas dostatek, ale i tego przyjmiemy na komodzie. Fani szybkiego strzelania do wszystkiego, co się rusza, równie szybkiego lawirowania po horyzontalnych lokacjach, znów mają co robić. Na C64 wyszedł Portal Buster. Ultra szybki, ale i płynny shoot 'em up, który będzie zarówno prawo, jak i lewostronny. Nie jest to takie proste strzelanie. Prócz wysokiego poziomu trudności będziemy musieli też aktywować wajchy i latać po portalach to w lewo, to w prawo. Trzeba więc chwilę poświęcić na ogarnianie tego wszystkiego. Oby jednak tutaj nie przesadzono. Borsuk już u siebie grał i stwierdził, że jest potencjał.
Tak. Dobra.
Kurwa. No, jest potencjał.
Choć klocki LEGO skradły mi serce w dzieciństwie, dziś nie śledzę tematu. Ale jak się okazuje, warto by było choć na chwilę to zmienić. Jest taka stronka jak LEGO Ideas, gdzie budowniczy z całego świata mogą prezentować swoje pomysły na zestawy. Trafił tam zestaw prezentujący klasycznego Outruna od Segi wraz z ikoniczną wręcz scenerią startu. Aż morda się cieszy na jej widok. Podstawa w zamyśle autora miała symbolizować budę automatu arcade. Można głosować na ten projekt i o ile dobrze zrozumiałem, potrzeba 10 tysięcy głosów, by zwrócić na niego uwagę decydentów.
We thought it might be time to revisit a classic, or should we say, rebuild a classic.
Jest okazja, to ciągniemy dalej temat klocków LEGO. Premierę miała LEGO Harry Potter Collection. Kolekcja zawiera odświeżone dwie gry, lata 1.4 i lata 5.7, które na premierę były oddzielnymi produkcjami.
Remastered and reimagined, get ready to relive the spellbinding adventure in the LEGO Harry Potter.
Jest lekka gównoburza, bo ta kolekcja miała już remaster na poprzednią generację, ale mi nikt nie każe tego kupować, więc ja z tym problemu nie mam. Tak czy owak, jak ktoś grał w stare Legosy, wie, że może się spodziewać dziesiątek godzin wciągającej przygody, lekkiego główkowania, dużej dawki humoru i opcji gry dla dwóch graczy w koopie. Ja przeszedłem na Wii lata 1.4 i opisałem na retronagazie, będąc mega zadowolonym, jak zresztą z każdych Legosów z tamtych lat. Skoro mam zielone światło, to propozycja planszówkowa z tego miesiąca. Trudwang Legendy to gra kooperacyjna do 4 graczy, która zajmie nam około godziny. Współpracując, będziemy musieli przebrnąć przez kolejne przygody, jakie stawi nam scenariusz zarządzający siłami mroku. Co mnie najbardziej przyciąga, to klimat nordyckich baśni i legend oraz jakość wykonania figurek. Ma to jednak swoją cenę, bo co niestety blokuje moje ruchy, to cena właśnie. W sieci widzę ponad 400 złociszy za ten zestaw. Także wiecie, rozumiecie. Jak kupicie, to mnie zaproście, a ja chętnie pogram. Nie śledzę jakoś szczególnie wszelkich rekordowych przejść gier, ale ten news dedykuję Waldiemu. Otóż gość o ambitnej ksywie Dog Playing Tetris podobno jako pierwszy wyczyścił i zresetował oryginalnego Tetrisa z NES-a, przechodząc poziom 255 i zmuszając grę do rozpoczęcia od poziomu 0. Ma refleks skubany. Kto z was podnosi rękawice? Proponuję podobne zawody z atarowskim Tetrix. W tym powinniśmy dać rady, choć nie wiem czy na trzeźwo. Mamma mia! Gry w stylu Endless Runner szturmują od jakiegoś czasu wszystkie platformy, również te retro. Na Amidze możecie pograć w najnowszą grę z tego gatunku. Nazywa się Go Go Go. W sumie oferuje to samo co setki innych, ale jak widziałem, że w jeepie jedzie Bartłomiej Bartolini herbu Zielona Pietruszka, to stwierdziłem, że muszę wam to pokazać. Czekamy na Flappy Birda, wersja przygód kilka, wróbla ćwirka.
Jak kiedyś książki o grach wydane w naszym języku były niezwykłą rzadkością, tak teraz mamy wręcz klęskę urodzaju. Nie wydaje mi się, byśmy z tego powodu musieli narzekać, a wręcz przeciwnie. Długa droga przebyta przez gry w naszym kraju stała się inspiracją dla Arkadiusza Kamińskiego podczas spisywania publikacji Zagrajmy jeszcze raz o złotej epoce gamingu w Polsce, którą to można zamówić w przedsprzedaży. Wydaje się, że będzie to tekst bardziej wspominkowy niż encyklopedyczny, co mnie akurat cieszy, bo zaliczam się do tych nostalgicznych typów gawędzących z ochotą o tym, jak to drzewiej bywało. Nie wątpię, by i wśród was takich ludzi nie brakowało. A co tam, Endless Runnerów ciąg dalszy. A że ponoć odcinek bez Atari to nie odcinek, więc ostatnim rzutem na taśmę ląduje Go Tony Go na małe Atari od twórców kandydata do gry roku Tony. Mamy zatem mały spin-off, gdzie niczym Donkey Kong będziemy po torach zasuwać wagonikiem, prawdopodobnie jadąc po jeszcze więcej węgla. Jak na tą mocną ekipę przystało, całość wygląda bardzo dobrze i śmiga jak złoto. Wracam mimo wszystko do pomysłu z wróblem ćwirkiem. Fiu fiu. To wszystko, co na dziś dla Was przygotowałem. Dziękuję jak zwykle za ogromny odzew. Przypominam, że w sobotę u Borsuka świętowanie 25. urodzin Dreamcasta. Na live będą najwięksi maniacy tej maszyny w Polsce i zapewne będzie hucznie, choć mam nadzieję, że nie na tyle, by kolejne deceki wybuchały. I tym akcentem kończymy. Cześć!